Pozdrowienia z Lublany. Właśnie wylądowałem. Całkiem fajnie. Takie lotnisko wśród gór. Malutkie, ale schludne. No, nie wiem, czy kto nie ogląda tych shortów, to nie wie, ale zwolniłem się z Singapuru i póki co wróciłem do Europy. No i zaczynam małą podróż tutaj po Europie. Właśnie pierwszy przystanek Słowenia. Dlatego lądowałem w Ljubljanie. No nic, będę dalej nagrywał. Idę na autobus. Będę próbował się dostać do centrum. Dobra, dotarłem do centrum. Chodzę już sobie tutaj trochę. Padało, ale się przyjaśniło, wyszło słońce. Tam nawet tęcza była, ale już nie ma. Spoko takie miasto europejskie. E, ja chyba już dawno w Europie nie byłem, więc jak dla mnie to mogliby to nazwać Bratysława i pewnie bym się nie zorientował. Ignorancja, no ale cóż. Eee, to centrum jest małe, <laughs> przyszedłem w sumie sobie już na piechotę. Chodzę w kółko, kręcę się. Eee, nie mam jakiegoś konkretnego planu na dzisiaj, ani nawet na jutro. Jakieś muzea, są galerie. Eee, wiadomo, jakąś tam kuchnię chciałbym spróbować lokalną. Zaraz się może na coś wybiorę. Eee, jakieś, to mi tam w hostelu polecili jakieś miejsca do wieczorem do posiedzenia. A może się przejdę, jak będzie ładna pogoda. Eee, a tak to no właśnie, dotarłem do hostelu, bo będę mieszkał w hostelu po jakichś pięciu latach przerwy. Eee, nie wiem jak, eee, jak będzie mi się mieszkać. Może już się odzwyczaiłem od takiego stylu podróżowania. Ale w sumie czemu nie? Mam nadzieję, że tylko nie będą chrapać ludzie. Tutaj taki potrójny most. A właśnie, może jutro na jakiś e, walking tour się wybiorę, żeby czegoś się dowiedzieć. Tam dalej taki e, market z jedzeniem na świeżym powietrzu. Tutaj taki fajna atmosfera, ludzie właśnie w rowerach jeżdżą, siedzą, piją piwo, wino. Wino to jest ponoć bardzo popularne. A, nie próbowałem. Tutaj jakiś sztuczny deszcz pada cały czas. No a tu rzeka. E, są jakieś rejsy, ale chyba też sobie odpuszczę. Dobra, idę dalej. Dobra, dwa dni później.
Wybrałem się na Wielką Planinę, czy Małą Planinę, chyba jedno i drugie. Idę już parę godzin. Szlak póki co nic ciekawego. Głównie przez las. Dopiero tutaj jakieś góry się pojawiły. Ach. Wczoraj w sumie nic nie robiłem. Poznałem jakichś tam ludzi w hostelu, to wyszliśmy na jakąś kolację i piwo. Byłem na jakimś takim walking tour po Ljubljanie. Coś tam się dowiedziałem. Fajne to miasto. Dużo różnych knajpek. Wieczorem tak żyje, przynajmniej w weekend. Ale w sumie, jak mówię, dosyć podobne do Polski. Przynajmniej takie mam wrażenie. Dobra, idę dalej jeszcze chyba z półtorej godziny. Dobra, dotarłem na małą planinę. Przynajmniej tak mi się wydaje. Pogoda jest ok, ale nagrywam na wszelki wypadek, jakby jutro miało lać. Ach, kiepską kondycję mam naprawdę. Nie wiem, gdzie mam iść, czy to tam na górze. Tam wygląda to jakieś takie schronisko. A może to na wprost. Nie wiem. Krowy. No nic, idę, szukam. Poranek na małej planinie. Wstałem wcześniej, bo wschodzące słońce świeciło mi do pokoju. Ale pięknie jest. Cicho, tylko słychać e, krowie jakieś dzwonki. Tutaj w dole schronisko właśnie, w którym spałem. W tamtą stronę właśnie chyba Wielka Planina. A, no i góry, ale po górach takich wysokich to chyba nie będę chodził. E, tutaj te góry może nie są wysokie, ale tego co czytałem, e, technicznie nie są aż takie proste, a ja nie mam żadnej kondycji, więc się nie będę pchał. Ach. Muszę jeszcze zapłacić tutaj za ten, e, za to schronisko nie płaciłem, więc jeszcze tutaj trochę posiedzę, może na śniadanie zostanę. E, chociaż tak fajnie jest, że może już bym chętnie ruszył. No ale muszę czekać, bo nie mam żadnej ani jedzenia, ani wody, więc muszę czekać, aż mi wstaną. Dobra, pozdrowienia. Dobra, dzień kolejny. Dzisiaj pogoda ładna. Na szczęście. Jestem nad jakimś małym jeziorem. Ruszam na przełęcz Vršič, czy jakoś tak.
Parę godzin gdzieś tam się wspinania do góry. I tam chyba sobie zostanę na noc. A, idealna pogoda, więc się cieszę. Jutro ma padać z kolei, więc dlatego nie, nie czekałem, tutaj wyjdę. Dobra, będę później nagrywał. Po drodze stwierdziłem, że jeszcze się taki mały szczyt przejdę. Ta przełęcz, do której mam pójść, to jest już troszeczkę w dole. A tu wszedłem, taki widok. czterdzieści minut, więc niedużo. Dobra, idę. Dobra, Slemenowa szpica zdobyta. Mały szczyt, ale dla kogoś bez kondycji. Sam raz, żeby się zmęczyć. Chmury idą, więc nie będę tutaj za długo siedział. Się zbieram. Dzień kolejny. Pogoda kiepska. Pada od rana, więc nie pchałem się dzisiaj w żadne góry. Zjechałem z przełęczy i stwierdziłem, że jako takie małe ćwiczenie przejdę się e, no, do takiego, powiedzmy, kolejnego miasteczka, trzynaście kilometrów. No ale wziąłem już całe, cały swój plecak, więc a, trochę ciężko się idzie. Ale okolica całkiem spoko, chociaż na początku ten szlak był jakiś, same krzaczory były, myślałem, że będzie tak cały czas. Na szczęście jest już lepiej, idę w sumie wzdłuż rzeki przez większość czasu. Tutaj chyba też jakieś ośrodki wypoczynkowe. No, popularna okolica. Dobra, tyle. Pozdrowienia z nad jeziora Bled. Popularne jezioro. Na środku wyspa, ale się nie wybrałem. Wypadało cały czas, do teraz przed chwilą dopiero przestało. Ale dalej pochmurnie. Podejrzewam, że jak jest ładnie słonecznie, to jeszcze lepiej to wygląda, bo ta woda jest czysta, taka kolorowa. No nic, obchodzę sobie to jezioro. Tam naprzeciwko jest taka promenada, jakieś stoiska i tak dalej. Trochę turystycznie, ale nie ma dużo ludzi. Myślę, że może przez pogodę, a też, no bo ten kraj jest po prostu mały. Nie wiem, czy tu dwa miliony ludzi mieszka. No nic, idę dalej, obchodzę i wracam. Kolejne jezioro, w sumie niedaleko. Jezioro Bohinj. I podobnie jak wczoraj, ruszam dookoła. Może tam jeszcze jakieś wodospady na końcu będą. Zobaczymy. No, pogoda dzisiaj dużo lepsza. Nie pada.
Ludzie się kąpią, chociaż nie tak dużo jak w tamtym jeziorze. Woda czysta, jak widać. Dobra, idę dalej. Dobra, dotarłem. Wodospad Savica. Całkiem spoko, ale nie taki duży, myślałem, że coś większego będzie. Ale ładne kolory. Tutaj w sumie nic więcej nie widać. Trochę ludzi. Okej, po prostu wodospad. Fajnie, idę dalej. Dobra, z powrotem w Ljubljanie. Byłem dosłownie tutaj dwie i pół godziny. Idę teraz na autobus, jadę do Austrii już. A krótkie podsumowanie, a sorry, że tak sapię, bo idę z tym ciężkim plecakiem. Krótkie podsumowanie. Muszę przyznać, że niczym szczególnym mnie ten kraj nie zachwycił. Może dlatego, że jest bardzo podobny do Polski, wszystko tak mniej więcej samo działa. Eee, tutaj dworzec autobusowy. Eee, widoki mogą być, nie jakieś, nie wiem, nic wyjątkowego. No, może to, że nie miałem samochodu i e, w niektóre miejsca ciężko mi było dotrzeć. Też może przez to, że pogody nie trafiłem za dobrą. E, ale no nie wiem, jakby ani to jedzenie, nie wiem, nic takiego wyjątkowego. Widoki też, no, by porównać do Polski, też mamy ładne góry. E, no, nad, nad, nad morzem nie byłem. Byłem tylko tydzień, więc no może trochę za mało czasu, żeby zobaczyć, docenić piękno tego kraju. Ale póki co e, wyjeżdżam może nie jakoś e, rozczarowany, e, bo, bo nie było źle, no było fajnie, tam nawet fajne miejsca zobaczyłem, ale bez jakiegoś po prostu większego szału. Dobra, idę szukać mojego Flixbusa i jadę. Na razie.